Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównania Asus Zenfone 7 Pro kontra Huawei P40 Pro. W P40 Pro Kirin 990, 8 GB pamięci RAM, tutaj Snapdragon 865 z plusem, również 8 GB pamięci RAM w przypadku Asusa. Sprawdźmy, jak te fony działają, który jest szybszy, który lepiej odpala aplikację. Robi to szybciej, lepiej zarządza pamięcią RAM. To samo robimy w przypadku gier, więc lecimy. Allegro, Asus, AliExpress, prawie że podobnie. Ceneo, dla mnie remis, może minimalnie szybciej Huawei. Galerię dla Asusa, HBO Go, Asus, Ipla, Huawei, Jak dojadę.pl, remis w sumie. Mapy, Asus, Player.pl, Asus, OLX, też dla Asusa, Pyszne.pl, no, szybciej Huawei, Glovo, aha, tu jest, no to nieważne, Pizza Portal, sklepy, no i Falstart. A może nawet nie Falstart, widzieliście, że zdecydowanie szybciej. Tutaj używam Dual Space'a, żeby były tematy związane z Googlem. Spotify, jak to zrobić? Macie film u mnie. Dla Huawei'a. TapTalk, też Huawei. TripAdvisor. Marudzi, że nie ma Google'a, więc tu nic nie poradzicie. Mimo że teoretycznie jest, ale tak nie do końca. Twitter dla Asusa, nie jest tylko dla Huawei'a. Uber. Sytuacja podobna, tu się nie zalogowałem, muszę się zalogować. Wykop dla Huawei'a i YouTube, no też jakby Huawei. No, powiem Wam, że telefony porównywalne, nawet często gdyby w niektórych tematach były usługi Google'a na tym smartfonie, myślę, że bez problemu mógłby pokonać tego Asusa, no ale jest jak jest, trzeba kombinować, więc wynik jest taki, jaki widzicie. Dobra, sprawdźmy co z RAM. 8 GB w obu i czy wszystko będzie w ramie. Na razie tak to wygląda, czy będzie tak dalej, zaraz się dowiecie. HBO Go to samo, Ipla w ramie, Jak dojadę tak samo, mapy też, Player podobnie, OLX podobnie, Pyszne.pl podobnie. Tu będzie chyba wszystko w ramie w obu smartfonach. Tak coś mi się wydaje.
Nie dotknąłem, dlatego musiałem zrobić drugi raz. Tu tap, tap, podobnie. Tu podobnie. Z RAM-em, jeżeli chodzi o oba smartfony, widzę, że bardzo dobrze. 8 GB to jest aktualnie optymalna wartość. Więcej to już trochę przesada, ale tu wszystko wyglądało dobrze. Dobra, spróbujmy teraz temat, jak to będzie wyglądać w przypadku gier. Lecimy. Wyczyściłem pamięć. Asphalt 9. Czy Huawei, czy Asus? Zaraz się dowiemy. Huawei. No widzicie szybkość tego sprzętu. Asphalt 8. Tym razem dla Asusa. Temple Run 2. No tu przez error brak Google'a widzicie, że wygrywa Asus. Oj, co ja robię za szybko. Bym chciał. Jeszcze raz Subway Surfers. Też Huawei. Dead Trigger 2. Tu problem googlowski, więc nic nie poradzicie. Nie da się tego zainstalować, żeby działało. Asphalt Extreme. Jesteśmy w grze, a tu będzie wisieć niestety. Następnym tematem jest, dobra, Unkilled, który niestety na Huawei nie damy rady, więc nawet nie odpalamy dalej. I mamy PUBG Mobile. Działa na obu smartfonach, na szczęście. Jak to będzie wyglądać, zaraz się dowiecie. Czekamy, czekamy. Asus pierwszy. Huawei dopiero. No więc cóż, no jeżeli chodzi o gry, też może byłby ten szybszy, gdyby wszystko było. Tak to wiecie, bardziej jeżeli do grania trzeba brać coś, co ma pełne wsparcie Androida i usług Google'a, jeżeli chcecie mieć po prostu wszystkie gry, jakie tylko sobie zamarzycie na Androida. Jeżeli ich nie ma, no to wygląda, jeżeli go nie ma, to wygląda tak, że teoretycznie, mimo że czasami da się coś zainstalować z plików APK, mimo że nie ma tego w sklepie Google'a, to później i tak niektóre gry nie działają. Dobra, lecimy, co z RAM-em. Dziewiątka w ramie, Asphalt, ósemka też, Temple Run 2 w pamięci. Myślę, że tu będzie podobnie jak z aplikacjami. Jeżeli chodzi o RAM, wszystko powinno tak jak wyglądało, tak powinno być.
No to tak samo, tu się nie odpaliło, pamiętacie? W tym momencie zostaliśmy tu podobnie. I PUBG. Jeżeli chodzi o RAM, to nie mam zastrzeżeń do jednego ani drugiego smartfonu. Jest tak, jak być powinno. Tak wygląda ich porównanie. Macie jakieś pytania? Więcej oczywiście piszcie. Na dole dzwonek, subskrypcja, komentarz odnośnie Asusa i Huawei'a. Jest cała playlista, możecie zobaczyć porównania i inne filmy o nich. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!